Witajcie, moi przyjaciele, i witam ponownie. Szczęśliwej środy wam życzę, szczęśliwego dnia przełomu tygodnia. Zaczynamy dzisiaj od ukraińskich żołnierzy 3. Batalionu Zmechanizowanego 67. Brygady. I przynoszą nam miłą niespodziankę, ponieważ ci dwaj żołnierze, właściwie tylko dwóch żołnierzy, zdołało pojmać sześciu rosyjskich jeńców wojennych. Jak to możliwe? Dwóch żołnierzy bierze do niewoli sześciu rosyjskich jeńców. Brzmi to bardzo jak opowieść z wojny zimowej, gdzie jeden fiński żołnierz dosłownie równał się 10 poległym radzieckim żołnierzom. To były statystyki strat z wojny zimowej. I nie mówię tylko o tym, mamy na ten temat nawet film. Teraz wydarzenie miało miejsce w kierunku Ołeksandriwska i zostało nagrane przez ukraińskiego drona zwiadowczego. Widzicie tych dwóch ukraińskich żołnierzy, którzy odkryli Rosjanina? Nie nazwałbym tego okopem, bo to schodzi głęboko pod ziemię, to coś w rodzaju bunkra dla drużyny, pozycja na linii frontu, coś takiego. Zanim zaczną wrzucać granaty do tych okopów, zwykle wołają: wyjdź teraz, przeżyjesz, nie zabijemy cię i tak dalej. Rosjanie zwykle nie reagują ani nie wychodzą, a potem wrzucają tam mnóstwo granatów, otwierają to i ostrzeliwują z całych magazynków. Ale w tym przypadku Rosjanie postanowili wyjść. I ilu ich tam jest? Jeden wyszedł. Drugi się wyczołguje. Trzeci się wyczołguje. Ale czekaj, to jeszcze nie wszystko. Czwarty się wyczołguje z dziury. Piąty. Nie, to już szósty. Wybaczcie, nawet się pomyliłem w liczeniu, bo jest ich tak dużo. Mogę sobie wyobrazić. To niemal cały rosyjski oddział, lecz nie działają jako oddziały czy plutony. Rosjanie działają inaczej. Wysyłają kogo mają podczas ataku. To są oczywiście żołnierze szturmowi. Inaczej nie byliby razem w jednym okopie. Zachowania w armii rosyjskiej pozwalają rozpoznać ich jednostki. Są tam jednostki hierarchiczne, szturm Z i jednostki szturmowe, tak zwane bataliony karne. Oni działają w jeden sposób, WDW działa inaczej, Rosgwardia działa jeszcze inaczej, wszyscy mają różny sprzęt. Będąc w takim okopie na froncie sześciu naraz, daje ci to wyobrażenie, że ci goście są częścią jednostki szturmowej. I dwóch Ukraińców zdołało wyciągnąć tych sześciu Rosjan z tej jednej małej dziury. No i jak?
Cieszę się, że im się udało. To zasili fundusz wymiany, a Rosjanie zostaną wymienieni na ukraińskich żołnierzy w rosyjskiej niewoli. To nie jedyny filmik na ten temat. Jest jeszcze kontynuacja, którą omawiałem w poprzednich nagraniach. Gdy Rosjanie są pojmani, część z nich przekazuje swoje współrzędne przełożonym, którzy potem wydają rozkaz ostrzału artyleryjskiego na te pozycje. To naprawdę stało się także tutaj. Więc teraz idą z powrotem przez pola. Ci sami Rosjanie w szeregu i widzimy, że artyleria zaczyna strzelać, oczywiście bardzo daleko. To znaczy, że Rosjanie nie mają drona rozpoznawczego w powietrzu. Mają tylko te współrzędne, inaczej nie powinni się aż tak mylić. Ale jednak się pomylili. I wydali rozkaz ostrzału artyleryjskiego na własnych jeńców wojennych schwytanych przez Ukraińców. To standardowa procedura rosyjskiej armii, stosowana przy każdym pojmaniu. Próbują ich ostrzelać, trafić wyrzutniami rakietowymi, artylerią albo dronami, żeby ich zabić, żeby nie pozwolić im się poddać. Ale ci chłopacy, udało im się, wszystkim się udało. A teraz, moi przyjaciele, rzućmy okiem na lotnictwo transportowe rosyjskiego Ministerstwa Obrony. Mówię o Antonowie 22. Istnieje ciężki wojskowy samolot transportowy produkowany przez ukraińską firmę Antonim, która nadal dostarcza samoloty dla ukraińskich sił powietrznych. Ale w rosyjskim Ministerstwie Obrony zostały 3 Antonowy 22. Te ciężkie transportowce są bardzo stare. Bardzo, bardzo, bardzo stare. Więc tam, jak to się nazywa, okres eksploatacji czy żywotność operacyjna, to już wszystko, to już się skończyło. Skończyło się dekady temu. Ale nigdy ich nie wymienili, bo nie ma czym ich zastąpić, po prostu dalej je latają. Więc co się stało wczoraj, 9 grudnia? Jeden z nich się rozbił, na pokładzie było 7 rosyjskich żołnierzy. Ten konkretny Antonow 22 był częścią 196. Pułku Lotnictwa Transportowego Sił Powietrznych Rosji. To dość długa nazwa. Jeden z zaledwie trzech, które wciąż są w czynnej służbie. Rozbił się w zbiorniku Uwockoje niedaleko zachodniorosyjskiego miasta Iwanowo. Tak wygląda to cudo. I to wciąż się dzieje w Rosji, prawie co miesiąc. Widzę, jak samolot się rozbija lub dochodzi do wypadku lotniczego. To znaczy około tydzień temu, właściwie to było kilka dni temu, widzieliśmy samolot gaśniczy. Rosyjski kanał lotniczy na Telegramie poinformował o wypadku, w którym dwóch pilotów przypadkowo się katapultowało, ale samolot znajdował się w hangarze. Więc katapultowali się w sufit, rozbryzgując na nim czerwień, dwa rozbryzgi na suficie. Nie ma już pilotów. Jak to się dzieje?
To wypadek na ziemi. Tak jak w przypadku Antonowa 22, samoloty nadal spadają z nieba. Rosja ma duże problemy z naprawą swojej technologii. Dobrze. Nie naprawiasz jeepa, nie naprawiasz buchanki, ani, wiesz, chińskiego elektrycznego buggy. To się psuje. A co jeśli nie naprawisz samolotu? Nieważne czy to MiG, Su, Antonow czy Iliuszyn, to nie ma znaczenia który. Zaczynają spadać z nieba i będą ofiary. Wszyscy ci 7 członkowie załogi zginęli. Przyjrzyjmy się reakcjom w rosyjskich lokalnych telegramach po wybuchu i zobaczmy, jak ludzie odpowiedzieli. Samolot wojskowy rozbił się w regionie Iwanowa. Informacje te nie zostały potwierdzone. Wielu było zszokowanych, smutnych i przerażonych. Dwie osoby dały serduszko. Dwie się zastanawiają, a dwie dodały ikonkę twarzy księżyca. To ogólna rosyjska reakcja, a potem mamy też reakcję szampana. I to jest naprawdę dziwne, Rosjanie często reagują na swoich kanałach Telegramu, wysyłając setki emotek z księżycem. Super dziwne. Hej, ale to są Rosjanie, stary. Nie próbuj ich zrozumieć. Ludzie traktują to jak jednorazowy wypadek. To nie jest prawda. I mówię o tym i relacjonuję to, odkąd zacząłem relacjonować wojnę. To się działo od pierwszego dnia i nadal się dzieje. Kiedy połączysz radzieckie konstrukcje lotnicze, sankcje, korupcję przy zamówieniach i tempo wojenne, cała flota zamienia się w powolny, samosankcjonujący się program. Och, nie mógłbym tego ująć lepiej. Te żarty piszą się same, bo rosyjskie lotnictwo spowodowało największe straty rosyjskiemu lotnictwu. One po prostu wciąż spadają z nieba. Rosja zużywa własne strategiczne zasoby szybciej niż mógłby sobie tego życzyć jakikolwiek wróg. Prawda, szalone, ale prawda. To nie wszystko. Jeśli mowa o rosyjskich samolotach spadających z nieba lub niedawnych wypadkach, w Sudanie rosyjski wojskowy Ił-76 rozbił się podczas lądowania na lotnisku, zabijając całą załogę. To nie jest ten samolot, który został zestrzelony miesiąc temu, bo jeśli pamiętacie, jeśli nie wiedzieliście o tym, w Sudanie 5 listopada Ił-76 został faktycznie zestrzelony. Jest nagranie, zobaczcie, został zestrzelony. A sudańscy żołnierze, niezależnie do kogo należą, mam na myśli, że jest tam tyle różnych zmilitaryzowanych grup. Później bawią się wrakiem i zabierają z niego wszystko, co znajdą. To rosyjski Iliuszyn 76 zestrzelony z nieba. Przenieśmy się o miesiąc do przodu. To wydarzyło się wczoraj, nie został zestrzelony, ale rozbił się podczas lądowania z powodu awarii technicznej. Więc tak, możesz je zestrzelić, okej, ale nigdy nie spowodujesz tylu strat w rosyjskim lotnictwie. Co samo rosyjskie lotnictwo? Nie dbają o swoje samoloty. To wystarczy, żeby straty były co miesiąc. Tracą samoloty co miesiąc z powodu usterek technicznych.
Czerwoni strzelają do czerwonych. Ogień bratobójczy. Powodów jest wiele. Nigdy nie sądziłem, że będę o tym mówił. To szaleństwo. Oglądasz film, kolejne nagranie z drona, kolejny czołg. Oszczędź mi szczegółów. Widziałem to już wiele razy, ale nie moi przyjaciele. To nagranie pochodzi z Tajlandii, a ten czołg znajduje się w pobliżu granicy Tajlandii z Kambodżą, ponieważ te dwa narody już trzeci dzień toczą ze sobą wojnę. Mimo zawieszenia broni i planu pokojowego Trumpa z lipca 2025 roku, 3 dni temu wybuchła wojna, co zniweczyło proces pokojowy i wszystkie traktaty poszły w zapomnienie. Widzisz ten czołg z dronem w pobliżu granicy tajsko-kambodżańskiej? To jest tajski czołg, ale to T-84 Oplot, ukraiński czołg. Widzisz, Ukraińcy wyeksportowali 49 takich czołgów do Królewskiej Armii Tajlandii. Zaczęli w 2011 roku, a ostatni czołg dostarczono w 2018 roku. Tajlandia jest jedynym krajem, do którego Ukraina wyeksportowała te czołgi. To jest jeden z pierwszych przypadków użycia tego czołgu w walce poza Ukrainą. Pojawiły się także w lipcu. Kiedy Donald Trump pobiegł, żeby ugasić ten pożar, zrobił to, ale teraz znowu się pali. Wojna znowu trwa. Po przesiedleniu pół miliona osób, milion ludzi z terenów przygranicznych Tajlandii i Kambodży zostało przesiedlonych. No cóż, tam się dzieje, a głównym punktem jest to, że to ukraiński czołg używany w aktywnej strefie wojny w Azji. Jakie to dziwne, prawda? Ukraina chętnie by je odkupiła, ale Tajlandia nie sprzedaje, bo sama potrzebuje. Jak widać, te czołgi strzelają, to znaczy trwa wojna z użyciem ukraińskiej broni w Azji. Co do cholery, nigdy bym nie przypuszczał, że będę o tym informował. Królewska Armia Tajlandii rozmieściła ukraińskie czołgi T-84 Oplot T, używając ich po raz pierwszy bojowo przeciwko siłom kambodżańskim w lipcu 2025 roku podczas wzrostu napięć. Tajlandia ma obecnie 49 takich jednostek. Jest oparty na radzieckim podwoziu T-80, które Ukraińcy odnowili lub przebudowali do wersji T-84, a następnie sprzedali Tajlandii. Mówiąc o broni, którą produkują Ukraińcy, mam na myśli FP. Firepoint, legendarny ukraiński producent dronów, opublikował to nagranie, na którym pokazuje produkcję pocisku Flamingo. To jest piękne, wygląda jak z filmu, jak z Hollywood, a sposób, w jaki te maszyny produkują te pociski, robi wrażenie. Chodzi mi o to, że nie myślisz o Ukrainie, gdzie przerwy w dostawie prądu trwają 12-14 godzin dziennie. Są w stanie wojny, mają te fabryki produkujące tak zaawansowane technologicznie pociski. Tutaj produkują, widzisz stałe skrzydła, to Flaming, ale jeśli widzisz skrzydła, to 5,2, zrabowane drony wykonują większość ataków dalekiego zasięgu. Ale kiedy mówię o flamingu, oczywiście chciałbym płynnie przejść do bardzo pijalnego flaminga.
Zaczynajmy, przyjaciele. Po zwycięstwie Ukrainy w wojnie większość rzeczy można odbudować, ale są takie, które zniknęły na zawsze. Pozwólcie, że pokażę wam fragment zaginionej historii Ukrainy. Sława Ukrainie, moi przyjaciele. A teraz, moi przyjaciele, chciałbym przedstawić wam ukraińską żołnierkę, która otwarcie opowiada o swoich doświadczeniach na wojnie i chciałaby otworzyć się przed Amerykanami, konkretnie, aby spróbować wyjaśnić, dlaczego Ukraińcy walczą tak zaciekle. Bo czasami tak, widzę to. Może być też trudno Amerykanom zrozumieć, dlaczego oni walczą, bo z perspektywy Ameryki można nie rozumieć podstaw tej wojny. Trump zdecydowanie tego nie rozumie, nigdy nie rozumiał. To nie chodzi o to dlaczego, czy nie można po prostu oddać jakiegoś małego półwyspu, jak Krym, Donbas i Ługańsk? Wciąż masz Ukrainę i większość terytorium. To tak nie działa z Rosjanami. Tu chodzi o przetrwanie, nie ma innej opcji. Dla Ukraińców to zwycięstwo albo śmierć. I pozwolę tej dziewczynie się wypowiedzieć. Myślę, że wojna ujawnia w ludziach to, co najlepsze i najgorsze oraz pokazuje różne typy ludzi. I to było wojna z 2014 roku i pełnoskalowa wojna pokazały nam prawdopodobnie najlepsze DNA Ukrainy, jakie istnieje. To są młodzi mężczyźni i młode kobiety, którzy bez wahania poszli do walki i walczą za kraj. Wierzę, że to po prostu zmieniło nasze społeczeństwo, ujawniając, że tacy ludzie istnieją. To naprawdę inspirujące. Kiedy często rozmawiam nawet z Amerykanami, jest trochę braku zrozumienia słowa naród. Dla nich naród to w zasadzie wszyscy imigranci w danym pokoleniu. Dlatego trudno im to zrozumieć. Jak można sobie dać swoje życie i iść walczyć za swój kraj, za jakiś naród, za język. Oni też nie mają własnego języka, prawda? Europejczycy lepiej rozumieją tę koncepcję. Ale to naprawdę inspirujące, kiedy ktoś mówi, jestem częścią czegoś większego, jestem częścią, jestem gotów dać. Poświęciłem młodość i zdrowie. To jest niesamowicie fajne. Byłem absolutnie pewien, że to jest miejsce, w którym chcę być. I kiedy w mojej rodzinie, w moim kraju, największe historyczne wydarzenie, chyba najważniejsze w moim życiu.
I przez wiele, wiele ostatnich lat czułem, że każdy Ukrainiec musi tu być. To jasne pragnienie i zrozumienie, że muszę być częścią tej walki. A będąc tam tutaj, oczywiście to przeważyło nad wszystkim. Zawsze wiedziałem, czego chcę i że będę tu szczęśliwszy niż tam. Kiedy rozpoczęła się pełnoskalowa inwazja, gdy w kraju lub rodzinie trwa horror, nie potrafię wtedy żyć szczęśliwie. I pić koktajle na Manhattanie. No cóż, nie mogłem być naprawdę szczęśliwy. Dla mnie osobiście najtrudniejsze chwile to te, kiedy straciłem najbliższych przyjaciół. Moralnie to jest najtrudniejsze i gdy idziesz na wojnę i przetrwasz wszystko, zazwyczaj odnajdujesz swoją rodzinę, swoich ludzi, swoich najbliższych, przyjaciół. Oni zastępują absolutnie wszystko w twoim życiu. Za każdym razem, gdy ktoś z tej rodziny odchodzi, to jest niesamowicie trudne. Tak, mówiłem o tym wiele razy. To inny temat niż ten o Amerykanach, o którym mówiłem. Oni o tym wiedzą, zdecydowanie, ponieważ Amerykanie w ramach swojego wysiłku wojennego w Afganistanie, Iraku i każdym konflikcie, w którym obecna jest armia lub Marines, przygotowują cię do walki, przygotowują cię fizycznie i psychicznie na trudności. Na latające kule, brak snu i stres cię przygotowują, ale nie przygotują cię i nie mogą przygotować na utratę przyjaciół. Jeśli jesteś w takiej sytuacji bojowej, kule latają, jest niesamowity stres i brak snu. Jesteś szkolony, żeby sobie z tym radzić jako amerykański Marines, ale do jednej rzeczy nigdy cię nie przygotują, że będziesz tracił. Facet obok ciebie, z którym nawiązałeś bliską więź i jesteście przyjaciółmi od lat dzięki szkoleniu w Korpusie Piechoty Morskiej. Jedziecie razem na pierwszą misję. Te więzi. I on ginie tuż obok ciebie. Nikt nie może cię na to przygotować. A to jest codzienność Ukraińców. Nauczysz się wszystkiego, czego potrzebujesz, żeby być dobrym żołnierzem, dobrym operatorem drona, ale nie możesz nauczyć się, jak tracić przyjaciół i jak tracić rodzinę. I to czasami jest trudne do zrozumienia. Ludzie nie będący na wojnie, także w Europie Zachodniej lub Ameryce. Nie uogólniam Arabów, Amerykanów. Uogólniam może ludzi, którzy nie mają tej perspektywy. Żyją swoim spokojnym życiem i zastanawiają się, jak spłacić kredyt hipoteczny. Ale żadne pociski nie zabierają im dzieci ani najbliższych.
Taka jest ta perspektywa. Jeśli to zrozumiesz, żaden stres związany z kredytem hipotecznym nie będzie już wystarczająco duży, żeby cię zestresować. Więc tak, nie straciłem nikogo bliskiego w strefie wojny, więc nie wiem, jak to jest. Rozumiem to tylko teoretycznie, ale ta dziewczyna straciła swoich przyjaciół i prawie każdy Ukrainiec stracił kogoś bliskiego z powodu Rosji. Nie ma więc pytania, czemu walczycie i nie chcecie zatrzymać zabijania. Jak mówi Trump, zatrzymajmy zabijanie. Nie możecie mieć takie podejście do wojny, by powstrzymać zabijanie. To nie o to chodzi, tu chodzi o przetrwanie narodu ukraińskiego. Więc nie możecie mówić o zatrzymajmy zabijanie, zatrzymajmy wojnę. Trzeba mówić, pomóżmy Ukraińcom przetrwać to ludobójstwo. To zupełnie inne sformułowanie, zupełnie inny pomysł i wymaga zupełnie innego podejścia niż to, co robi teraz Trump. Przechodząc do wczoraj, doszło do ogromnej awarii prądu. Jak Ukraińcy sobie z tym radzą? W prawie wszystkich ukraińskich miastach przez pół dnia, a nawet dłużej, nie mają w ogóle prądu. Pół dnia. Kiedyś kilka godzin, teraz codziennie pół dnia lub więcej. Bez prądu żyjesz w ciemności. Jeśli możesz, jeśli masz prąd, ładujesz każdą lampę, jaką masz, każdą baterię, jaką masz. Ten piesek trzyma lampę dla kobiety, która robi sobie kolację, a może też dla niego. Mówię o tym. Wczoraj miałem mieć wywiad w ukraińskim kanale telewizyjnym. Było to o określonej godzinie, a kiedy nadszedł czas, nikt się ze mną nie skontaktował. Zadzwoniłem do producenta, który stwierdził, że nie mógł się ze mną skontaktować. Mieli duży atak rakietowy i przerwę w dostawie prądu. Siedzę więc i myślę, może zapomnieli albo coś się stało. Oczywiście, jest przerwa w dostawie prądu. Nie mogą nadawać programu telewizyjnego, bo nie ma elektryczności, a generatory też nie działały w budynku telekomunikacyjnym. Więc tak wygląda codzienne życie Ukraińców. Możesz to sobie wyobrazić? Masz dzieci lub wnuki. Wracasz do domu i musisz przygotować im kolację. Nie ma prądu. Kup kuchenkę gazową. Załóż psu latarkę czołową, by go oświetlić. Chodzi mi o to, żeby dać perspektywę. Spróbujmy wyobrazić sobie życie w takich warunkach. To jest oczywiście... Nagranie pochodzi z Dniepru. W całej Ukrainie codziennie występują przerwy w dostawie prądu. Te tematy są bardzo poważne, więc muszę przynieść wam trochę humoru, bo w końcu mamy środek tygodnia. Musimy zakończyć to z dobrym uczuciem, wiecie. To jest... Wybrałem dwa kadry z niedawnych ataków z perspektywy pierwszej osoby na okupantów. I na jednym z nich zauważyłem, że ten okupant miał na sobie klapki. Tak więc, to jest armia rosyjska w XXI wieku. Rosyjski produkt krajowy, brutto co? 2 biliony 200 miliardów dolarów. Coś takiego. Ich armia z takim wyposażeniem idzie na wojnę. Oczywiście nie wszyscy, ale najniższe jednostki w rosyjskiej hierarchii wojskowej.
Bataliony karne, bataliony inwalidów i szturm zero, czyli najniższy szczebel tej piramidy. Tych gości czasami znajdziesz w kapciach i skradzionych ubraniach, które znajdują w ukraińskich domach i tym podobnych rzeczach. Tak więc, chciałem się tylko podzielić z wami tym zdjęciem. Mówiąc o, wiecie, Storm Z albo batalionach inwalidów, możecie się zastanawiać, dlaczego mówi się bataliony inwalidów. To bataliony rosyjskich żołnierzy, którzy zostali ranni, ale przeżyli. Zmusza się ich do powrotu. Są nagrania rosyjskich żołnierzy o kulach, na wózkach inwalidzkich, bez pancerza, bez nogi. Są wysyłani tylko po to, by pochłaniać ukraińską amunicję i własnymi ciałami zużywać materiały wybuchowe. To jedyny powód, dla którego tam są, a rosyjska armia celowo wykorzystuje ich do takich celów. Na przykład w kolejnej scenie facet o kulach widzi coś z perspektywy pierwszej osoby. Jego jedynym celem w rosyjskiej armii jest spotkać się z tym dronem z widokiem z perspektywy pierwszej osoby i wyeliminować go własnym ciałem. A Rosjanie oczywiście nie ewakuują swoich żołnierzy, nie dbają o ciała i w związku z tym tematem chcę wam pokazać ukraińską ewakuację, ponieważ kiedy ktoś ginie na froncie, wydobycie jego ciała jest dość trudne i czasochłonne. Ale właśnie tak robią Ukraińcy. Mają do tego specjalną ewakuację. Wczesny ranek w okolicach Pokrowska. Swoją drogą, jeden pojazd terenowy przyjeżdża w określone miejsce, drugi pojazd terenowy również. I są tutaj, aby zabrać ciało poległego ukraińskiego towarzysza. Nie odjeżdżają. Oczywiście wymieniają się pewnymi rzeczami, logistyką, której potrzebują. Wszystko dzieje się bardzo szybko. Ale jest też poległy ukraiński żołnierz, którego ładują. Oczywiście ważniejsza jest woda, amunicja i sprzęt, logistyka, ale nie zapominają o tym poległym żołnierzu. Odzyskują ciała. To naprawdę mówi wiele o kulturze, o społeczeństwie, o ludziach i o tym, jak traktują siebie nawzajem, nawet po śmierci. W rosyjskiej armii życie ludzkie i ludzka osobowość nie mają żadnej wartości, nikt nie ma znaczenia. Nie masz żadnej wartości jako jednostka. W armii ukraińskiej nawet po śmierci twoje ciało zostanie sprowadzone z linii frontu. Bliscy mogą zapewnić godny pochówek, a jeśli sam straciłeś kogoś, wiesz, jak to ważne. Dla ciebie psychicznie, żeby mieć to ujawnienie straty przyjaciela lub członka rodziny, potrzebujesz tego ujawnienia, tego ceremonii, żeby się pożegnać. I dlatego tak bardzo się starają, żeby wydostać tego poległego żołnierza. Tak.
Jest duża różnica między Rosją a armią ukraińską. Armia ukraińska odzyskuje swoich poległych żołnierzy. A ostatni film, który dziś wam pokażę, jest bardzo zagmatwany. To jest sytuacja, gdzie Rosjanie strzelają do innych Rosjan. Zawsze miło się na to patrzy. Każdy lubi to oglądać. Ten jednak jest bardzo zagmatwany, więc przeczytam wam, zrobię tłumaczenie i spróbuję wyjaśnić, co się dzieje. Chociaż czasami robi się to dość dziwne. Właśnie teraz idziemy. Facet się zastrzelił, więc jest tu facet, który podobno się zabił albo nie, albo został zastrzelony. Kto wie? Czy to jest grupa dywersyjna, czy rozpoznawcza? Ktoś krzyczy, a my tylko nosimy te rzeczy. Chodźmy bliżej. Musimy przynajmniej zabrać manekina. Powiedz chłopakom, że to jest... Najważniejsze jest to, że to nie DRG strzela. No dobrze, jeszcze nic się nie stało. Daj mi to. No dalej. Pospiesz się. Ktoś na niego krzyknął, a on odpowiedział: Swiadais, jesteśmy wasi, jak ziomki, Rosjanami. I otworzyli ogień. Tego nie pokazano, ale ci goście, którzy krzyczeli, on mówi: tak, jesteśmy Rosjanami, a oni i tak otworzyli do niego ogień. Moi ludzie prawie mnie właśnie zastrzelili. Mój Boże! Krótko mówiąc, Sina uciekł. Sina był za nim. Pomyliły mnie z tym, który się zastrzelił. Więc jest jakiś Rosjanin w lesie, cokolwiek robi, może, wiesz, z jakiegoś powodu odbiera sobie życie. W pobliżu niego jest grupa Rosjan, którzy to słyszą i myślą, że to ukraińska grupa dywersyjna. Rozstawiają pozycję blisko mężczyzny, który popełnił samobójstwo. Teraz jest tam facet, pewnie rosyjski żołnierz wielbłąd, najniższy rangą. Logistyk przenoszący rzeczy między jednostkami. Osoby przeszukujące teren szukają ukraińskiej grupy rozpoznawczo-dywersyjnej, która zastrzeliła żołnierza, faktycznie jednak odebrał sobie życie. Znajdują tego żołnierza wielbłąda. Ten żołnierz wielbłąd mówi: hej, jestem wasz, jestem swój. I otwierają do niego ogień, bo naprawdę bardzo chcą znaleźć jakąś ukraińską grupę rozpoznawczo-dywersyjną. Prawie go zastrzelili, po czym rzucili twarzą w błoto, odebrali broń i celowali w niego, sprawdzając dokumenty. W końcu go puszczają, ale zabierają mu broń i facet jest naprawdę wkurzony z tego powodu.
Wiesz, co się dzieje, gdy zgubisz broń lub ktoś ci ją zabierze. Ten facet jest skończony, już jest na poziomie oddziału wielbłądów, nie ma już gdzie dalej spaść. Ale to bardzo trudna i zagmatwana sytuacja, czerwony na czerwonego. To się często zdarza, bardzo często w rosyjskiej armii. I tym, moi przyjaciele, zakończę środową edycję tego filmu. Wrócę w piątek oraz w każdy poniedziałek, środę i piątek. Jeśli lubicie moje filmy, zasubskrybujcie kanał. A do następnego razu, sława Ukrainie i do zobaczenia.